Friendsów, ale to nie są zwykłe Rainbow Friendsy, bo patrzcie, to tutaj na przykład mam, dostałem jednego za darmo, bo patrzcie, tutaj są zwykłe Rainbow Friendsy, to są zwykłe postaci z Rainbow Friends, ale ich jest więcej. Tutaj jest na przykład jeszcze postaci z Garten of Banban. Jak ktoś nie wie, to polecam zagrać. Ja niestety nie będę tego nagrywał, ale bym bardzo chciał. I ja na razie już tutaj biorę na przykład tego i już idę. Zmieniłem sobie skina, bo tamten mi się już znudził. I na razie już idę szukać kolejnych postaci, kolejnych Rainbow Friends. No więc tepnąłem się do teatru i tutaj zaczynam pierwszy. O, gąbka Blue. Czyli on jest gąbczasty Blue, można inaczej przetłumaczyć. Czemu? O Jezu. Dobra, szukamy kolejnych. W ogóle ja mam 49 na 328. Ej, kolejny? Dobra. Ej, czy ja tam widziałem kolejnego? Kolejny. Among Us Blue. Gdzie są następne? O Jezu. Ja chcę w ogóle wszystkie zebrać, ale nie na tym odcinku. I ja chyba wszystkich nie zabiorę, a poza tym już nie będę w tą grę grać dalej później. Jest kolejny. I w tym sezonie będzie więcej odcinków z Brawl Starsa i z Stumble Guysa, a nie z Robloxa. Bo wiem, że zaczekajcie. Czy ja tam wziąłem bananowego blue? No, bananowy blue. I bo w tamtym sezonie pierwszym było więcej Robloxa. Teraz chcę to zmienić. I chcę, żeby teraz było po prostu więcej Brawl Starsa i Stumble Guysa. W ogóle przemieniłem się w Rainbow Friendsa, który jest czarny, czyli Black on się nazywa. Black? Nie. Mogę kupić X-Ray, ale nie chcę X-Raya kupować. Nie, nie chcę tym razem. O, gdzie to jest? Długo będę miał te limitowane postacie. A, idę za strzałką. Już mam 54 te Rainbow Friends. Widzę kolejnego. Zaczekajcie. Czy ja mogę... Ja mogę wejść do wentylacji. Ej. To mi się podoba. Daj mi... A nie, chyba tego... Tego Rainbow Friendsa zebrałem. Kolejne. A nie, to są pudełka. Dobra, i w ogóle niedługo będzie moja piosenka. Wiecie, widzowie? I moja piosenka będzie 1 stycznia w 2024 roku. A ja na razie szukam tych Rainbow Friends. Kolejny. Wow. I to mi się podoba. Gifta jakiegoś mogę odebrać.
55? Idę dalej. Uuu. Ogniowy blue. Dobra, może przeteleportujemy się tym razem. No weź tam dalej chcę. Na Doorsy. Bo to jest mapa z Doorsów. Ja będę nagrywał Doorsy. Niech się zapali tutaj światło. Ja będę tutaj nagrywać Doorsy. I teraz to będę nagrywał w tym sezonie dużo horrorów. Serio widzowie, w tym odcinku będzie mocniej, no w tym sezonie będzie mocniej niż w pierwszym sezonie. I za chwilę nawet nagram te Doorsy dla was, widzowie. Kolejne to pudełko jest. Kolejne? Dobra, no to może za chwilę kończymy ten odcinek i będę nagrywać dla was Doorsy. Jeszcze parę innych horrorów. Dobra, tutaj chyba sprawdzałem. Ten znak stopu też sprawdzałem. Pudełko. Kolejny. No i dobra, widzowie. Ja serio będę nagrywać te Doorsy. Serio, widzowie, nie możecie tego sezonu przegapić i ja bym kończył ten odcinek. Trzymajcie się i pa!